Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj zestaw dwóch haczyków na ręcznik, na, na, na ścierkę kuchenną z firmy Brabantia. Są one wykonane w, w stali polerowanej. Są to małe haczyki, zaraz pokażemy, jak to wygląda na żywo. Jeszcze jedna ważna rzecz. Symbol tego produktu to trzy dziewięć pięć cztery zero sześć. Pod tym symbolem można znaleźć ten produkt u nas na stronie, jak i w katalogu producenta. Zawsze ostatnie sześć cyfr kodu kreskowego z Brabantii jest to symbol produktu. Najpierw wyjmiemy wszystko i już pokazujemy, co tam mamy. Tutaj są oczywiście, jest haczyk, jeden wyjmiemy, pokażemy, bo drugi jest identyczny. Haczyk prezentuje się tak. Jak widać, można go przyczepić na taśmę samoprzylepną lub na śrubkę. Śrubkę mocujemy z tej strony. Tutaj oczywiście do tego jest specjalna zaślepka, którą mamy tutaj w zestawie. Nie będę tego rozpakowywać. Są kołeczki, śrubki i oczywiście te zaślepki. To się prezentuje mniej więcej tak. Mamy tu logo Brabantii i oczywiście jest cały w chromie. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do oglądania naszych wideopokazów, jak i do zakupów na naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Pozdrawiam.